Siemanko moi widzowie, z tej strony Ziomek.pl, jesteśmy znowu na Dominated, nie zdążyłem, coś za późno zacząłem odcinek, a było 50 sekund, to jak wchodziłem, chciałem was poinformować, że z Dominated będzie seria, bo to jest mój ulubiony minigame, chyba nikogo nie podpalę. Tak, to jest mój ulubiony minigame, którego nie zagra mało osób, co ja bym chciał zmienić. I na serwer, gdzie będziecie mogli zagrać w Dominated, będzie podany w opisie. Wypieprzaj mnie stąd. Ej. Bach. Sibum, sibum, bada, bada, bam. I kolejny bach. Rzuć. Wait, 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 wait. Tak, chciałem wam to po prostu przekazać, żebyście wiedzieli, z czego będą serie na moim kanale. No oczywiście też różne inne minigame, nie bójcie się, że skończy się na Dominated. Po prostu Dominated to będzie osobna playlista. Jak na przykład Vertex nagrywa SG, nie wiem. Chyba tylko Vertex nagrywa jakieś minigame, serię z minigame'a. To ja będę miał serię właśnie o to z, jak się nazywa? <laughs> Z Dominated. What the fuck, zapomniałem nazwy swojego ulubionego minigame'a. Coś mi się właśnie rzadko zdarza. Jest, zostali wszyscy. Ach. Podpal się. Jest, podpaliłem. Dur. Bach. Te, koleżko. Ty, ja wiem, gdzie ty już idziesz. Dzięki, że mi pokazałeś, że tam coś jest ciekawego. Wow! Jest. Okej. Ej! Ale picza! Nie pozdrawiam cię. Kon Jan 99. Chyba chodzi o Konian. Tak, to jest jak Konian. Jak jest gra potajna przeciwko nic przeciwko Koniu Janowi. Okej, spoko. Ech, no nie no, oni... To ziomy idą po to. Po skarb naszej drużyny. Ja jestem... Kurde, rozwaliłem zioma pierwszego. Bo na razie to mnie wszyscy rozwalali. A! Jest, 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 podpal, podpal, zjedz! Rzuć pajęczynkę. Okej. No jest ten, na razie idzie nam strasznie źle. Jak skończy się ten minigame po sekundzie, to naprawdę nagramy jeszcze jedną arenę. Ba. Płomyczek.
My mamy ognistych magów i przegrywamy, to jest niemożliwe. Jak można mieć ognistych magów i przegrywać? Ktoś mnie od tyłu bije, a. Ja będąc jeszcze lodowym magiem wygrywałem. Kurczę, ostatnia linia obrony! No niestety zginąłem. Zginąłem, śmierć mi jednak chyba była pisana. Teraz chyba jednak... Nie wiem, co mogę ze sobą zrobić. Mogę tutaj obronę jedynie zapuścić. Okej, nice się. Okej. Ostatnia linia obrony. To jest ostatnia rzecz, która mi została. Łach, też mi to wyrzuca niestety. Ej, dobra. A, wyrzucił mnie to poza zamek i zginąłem. No naprawdę trudno jest. W ogóle ilu jest nas? No tak jak ja jestem sam, kurde, na całą Rzeszę Niemiecką, to ja się dziwię, jak ja tutaj mogę wygrać. No, tutaj są brut. Brut. Brut to jest. Aj, myślałem, że na double jumpa. Ja tutaj nie ogarnę, kurde, tej blue, no kurde, my mamy... Co to jest ten sam z jednego koloru. Szybko, szybko, aplikuj mi. Kurde no. Szybko, szybko, zaaplikuj mi bruta. Daj mi bruta. Jest. To są zasady na moim zamku. Kurde, no ja mam nie, slownessa, jak się nie mylę. A i z tej cheatowania, gdzie ja byłem... Grałem raz na serwerze, gdzie działało cheatowanie w 100%. Okej. Wreszcie teraz tego bruta mogę rozwalić, jestem w stanie. Okej. Kurde, dobrze mi brutem idzie, ja mam slownessa. Ach, tutaj ich mag. Dobra, może mnie nie zauważy. Pójdę po punkty, to są takie punkty, to są dla was, co może każda drużyna zdobyć. I mogę to chyba zrobić dla mojej drużyny. To jest 300 punktów. Dzięki. Spoks. Więcej mi to daje, naprawdę slajma. Jest, jest, jeszcze tutaj będę walczył o niepodległość. Armia polsko-rosyjska! Ach, za bardzo tutaj mi ta walka o niepodległość nie wyszła. Dobra, no. A to jest niestety tylko do 15 tysięcy. Tak, nie mylę się, do 15 tysięcy jest walka. Nie chcę tego.
Brawo. Szybko, szybko, szybko. Idź na ich połowę. Idź na ich połowę, idź na ich połowę, idź na ich połowę. Pójdę na ich połowę i zabiorę im punkty. Myślałem, że sobie jabłuszko zbiorę. Jezu, chyba mi się w miarę uda ten zajebisty pomysł. Bo oni mi się widzą. Tak będąc magiem tutaj. Okej, ten... Przepraszam was za moją świnkę morską, ale ona też się bardzo nerwuje. Dobra. Uznam za zwycięstwo, jak będę miał 1000 punktów. Ja, to jest niemożliwe to wygrać! Nie wiem. Kurde, no jestem sam. Nie wiem, muszę na drzewie skampić. I widzicie, teraz oni są na swojej połówce. I teraz ja mogę sobie odebrać punkty. Na mojej połowie, które są. No to myślisz, że ja cię nie zauważę. Dziewczynko, idź. No wiem, że się jarasz. Nie, jarasz się, wiem. Dobra, biorę Bruta. Nie ma ja i biorę teraz Bruta. No już tak się chyba nawet nie zdążę się odrobić, bo oni mi tyle punktów kokszem. No i mówię, jeden sobie na koniec zmieni. Kurde, nawet im GG nie napiszę. Kurczę no. Zły jestem bardzo. Bo koledzy z drużyny nie olali, no. Kurde. No i co, mam teraz 495 gemsów. Dobra widzowie, zobaczymy się na następnej arence, może już nie będę samotny. Teraz nie zacząłem za późno, widzowie. Tak, już się arena zaczyna i mogę skoczyć jak nubek. Udało się. A, ta sama arenka. Teraz jestem w drugiej drużynie. Tym razem jestem niebieski. Może znowu mnie drużynie opuści. Nie, to jest ta lepsza, piaskowa arenka. O, ona jest good. Ona jest butem w mordę wręcz. Dobra, i coś tam te punkty. O, zdobył ziomek. Wy widzicie, jak się mnie słuchają? Po prostu kabanos. Ach. I stąd SKKF. Nie lubię cię. Nie lajkuję twoich odcinków. Patrz, ja go w ten sposób zabiję. Śmierć SKKF. Ginie SKKF.
No. I zaraz zajmuję punkt SKKF-a. To będzie punkt SKKF-a. Jak w pustyni w puszczy mogła być góra Linderów, to u mnie będzie punkt SKKF-a. Jak ktoś się nie zgadza, to niech spieprza. Ha, ha, ha. Zajmujemy wasz punkt. Wreszcie to wreszcie. Nie macie z punkta. Związek Radziecki przejmuje twój punkt. Cel. Pal! Związek Radziecki wygra. Związek Radziecki da radę. To silne mocarstwo. Związek Radziecki opadł. Niestety. Zimna wojna go zabiła. <laughs> Będę po rosyjsku gadał. No i co pewnie znowu jestem sam. No i teraz kurde jakiś cepelin wyszedł i kurde działałem w czwórkę no. Nie wiem, mogę tam... Okej, idę tutaj pewien punkt. Może na swojej połowie utrzymamy chociaż punkt, tak jest? Też to wątpię, zaraz jakiś nubek wyjdzie. Okej, tam trzeba kolejny taki. Nubek. Nubolissimo! Nubolissimo! Nube, no... Oj, sorry, ziom! Okej. Tylko stek, stek, stek! Szybko! Szybka! Szybka! Tam są też magowie. Kurde! Jany. Grubańsko się zachowują, tyle mogę o nich powiedzieć. Dobra. Może pod moim dowództwem utrzymamy tego punkta! Jest, zginął. Ale Jany, jaki kop świetny. Dobra. I odległościowy. Ja, zestrzeliłem ich. No proszę, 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 strzelaj sobie. Strzelaj sobie, też mogę strzelać, proszę. Ognie płomienne się zabiją. No i pewnie mój dostanie za to obrażenie. Nie, okej. Okej. Związek Radziecki podnosi się po wielu klęskach. <coughs> A, ziomki, życzę wam zajebistego weekendu. Bo jest weekend. Ja to nagrywam w piątek, czyli już jest praktycznie weekend. Kurde, dobra, biorę Bruta teraz. Tym razem biorę Bruta. Bo Brute, it's a very, very nice. Very, very, very nice class. About... Nie, źle coś gadam. Mogę sobie ulepszyć? Nie. Niestety.
Okej. Idę mu tam pomóc, jestem Brutem. Brut powinien pomagać sobie. Staj, staj, staj. Dlaczego mój ziomek pokazuje soja? To jest nienaturalne. O, jak mi ktoś zestrzelił. Nie nasz? Nie nasz, ale okej. Dobra, spoko, spoko, spoko. Już tutaj w kupa chłopa obczajamy tego punkta. Okej, idę tam ziomom pomóc. Bo Brut jest od pomagania. Kurde, teraz by mi się ten jump przydał. No i co, ty chcesz mnie uderzyć? Dobra, ty tam zajmuj. Ajajaj. Kurde, mak tu jest. Very, very nice. No kurde. Okej. Ha, ha, ha. Będę się tak kampił na niego, no. Idź tam, idź, idź, idź w ten. Teraz się ten punkt zajmiemy, bo ta piczanie będzie się tutaj bała przyjść. No tutaj mogą iść te bombki rzucać, kurde, choinkowe. Bach. Ja mogę zobaczyć, gdzie oni są. O. Zużyję sobie wszystko, co mają. Lejki. Market jest już nasz. Okej. Aj, za późno to zadziałało. Nie, już tego nie mam. No. Środowisko. Tamborynko. O, very tamborynko. <laughs> Okej, dobra. Moje zadanie na każdy odcinek serii Dominated zająć przynajmniej jeden punkt. No i zajebiście, no bo tego nikt nie pilnował. Proszę, kto chce, może tutaj przyjść i potłuczemy razem z nim. Ty, go, go. Go, go. No, no, no. I ktoś na mnie idzie? Piramida jest już nasza. Jaka pisloka. Trzymam. Nie no! W trójkę działamy teraz? Przecież to już jest po nas. Hej, wróć. Ta osoba zawsze jest brutem, ta dziewczynka. Przecież to jest dziecko, ja to widzę. Przecież to się lać w ogóle nie umie. Co, że ona mi da spowolnienie, ona myśli, że mi coś to robi. Że kurde się podnoszę od razu po takiej klęsce. Hej. O shit! O shit! Paris good. Paris good Kiev, Krasnodara, Body Tiger Cat. Szybko, szybko, go to my bus. Kurczę, piczo. Masz slownessa i teraz gin. Nie ma slownessa? No i co, ja pewnie znowu kurde działam w jedną osobę. Nie, ci.
Kurde. Nie no, gdzie... Jest nas coraz więcej niby, no ale to jest za późno, jest nas więcej. To jest po prostu za późno. Już kilka godzin. Kurde, my już dawno tutaj popadliśmy. Okej, teraz tak. Dobra, zajmę im te... To jest Cactus Farm chyba to jest Cactus Farm. No to jest Cactus Farm. Ale im to mogę zająć, no. A jak zejdę z tego tak, to się odnawia, jak z tego zejdę. Fajnie zrobione, fajnie zrobione i teraz to już jest nasze. Aha, jak z tego zejdę, to nie jest nasze, o kurde. Najpierw trzeba zająć, sprytnie pomyślane. Dobra, nie, to już jest praktycznie nasze. Dobra, no teraz nie mogę iść do piramidy walczyć. Co? To nie jest, to jest lake. Cactus Farm nie jest nasz. Nie wiem, mogę jeszcze iść do piramidy spróbować coś zdziałać. No to już nawet nie zdążę chyba wejść po lianach, no. No zdążyłem, no i zaraz sobie jedynie mogę zająć im. Ale już jak widzicie, dochodzą do 15 tysięcy, no już jest po nas. Już jest po prostu po nas. Czy zdążę to... Jak wszyscy te klocki znikną, to no jest okej, już to jest prawie nasze. I koniec. Ma piramid. O, stworzył mi... Co mogę stworzył? House MC. Zachęcam was do brania udziału w konkursie na gift coda. Gift cody będą na pewno, to mogę wam obiecać. A jeszcze mam trochę więcej gemsów. Ten skin jest ściągnięty z neta. Bo sam go mam na kompie, tego skina, o. Dobra widzowie, jeszcze jedna arenka ostatnia i będzie już koniec odcinka. No to widzimy się na następnej arence. Okej widzowie, ja już jestem po cięciu, jak widzicie. Tym razem sobie wziąłem Assassina, ulepszyłem go sobie od razu trochę i bach. A trzeba skoczyć. Ło, jakiego Assassin ma sprinta. I bach na shifcie. Okej. No to chyba się przyda Assassin. Nie, jak są same Assassiny, to oczywiście zmienia klasę. Ilu nas jest? To są tym jaki niebiescy, okej. Nie no, nie ma samych asasynów. O, ja, to jest mega trudna mapa. To jest very, very trudna mapa. O. Oj. Spadaj! Ła! Ha! Ła! Szybko, szybko, uciekaj, asasyn. Jest, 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 pieprzył mi.
A, to jest mój spoko. Dobra. Teraz zaczynamy podchodzić co? Jest, jest, jest. Może nie zaczęliśmy za dobrze, ale idzie nam dobrze już teraz. Troszkę łuk w rękę, napiąć łuki. Brak strzały. Strzel. Pal. Cel. Cel. Pal. Cel. Pal. Cel pal. Cel pal. Aj, jest, spadł. Nie wiem, czy to jego zwykle, czy ktoś inny, ale spoko. Okej. Okej, nie no strzał. Już mi się strzały skończyły. Co same za ninja? Handeczny. Ninja bez strzału. Boże. Chyba gin dziecko, gin, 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 gin. A. Dobra, myślałem, że jestem lepszy. Go, go, go. Okej, też ninja. Nie zginąłem, no niestety, no taki jest los ninży. Bardzo dużo ninju ginie. Spinjitzu. Dobra, mam pomysł, mam świetny pomysł. Biorę maga. I bez wchodzenia na górę ich wszystkich porozrywam. Stąd nawet. O shit! Szybko, szybko, szybko. Ile kula? Naprawdę niecelna. Okej, teraz musi trafić. Jest. Jeden z ziemku się tam podpalił. Grozi mi mieczem. O shit. Wybuchła mi przed nosem moja kula. I idą dwie kule. Jest! Wymiotło ich stamtąd. Sądzę, że to jest idealna groźba. Do takich nubków, co tam właśnie stoją i wam przeszkadzają. Ach. Gin, nubie. Gin, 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 gin. No niestety ich było dwóch w wodzie, ale... Wiecie, to jest bardzo dobry pomysł, żeby tak sobie robić pekę z kogoś. Ej, gdzie? Nie wiem, jest w miarę wcześnie, no. To nie jest najwcześniejsza pora, ale... Nie jest źle. Ej, nie wiem, dlaczego ona hałasuje. I zgin, zgin, zgin. Kurde, ile ten ziom ma życia? No on na cheatach gra. No, brud go rozwalił. Nie, nie naprawdę, chyba gra na cheatach mi się zdaje. Kurde, ziomek! Idź mnie stąd do cholery jasnej! Co oni tu, kurde... Jakieś gay party tutaj robią?
Skąd oni się tutaj po prostu biorą? Ja nie wiem jak. No jestem teraz sam już w swojej drużynie. I zajebiście, wszyscy moi po prostu sobie powychodzili. Nie, jest jeden. Dobra, jest ich kilku. Nawet. Dobra, dobra, dobra. Aj, zapominam cały czas. Nie no kurwa, Max, to ma być do cholery. Dobra, są tam jakieś ziomki u góry, nubki. Okej, spieprzać. Spieprzaj. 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 No, nie rozumiesz, że ciebie tutaj nikt nie chce, nikt o tobie nie marzy w tym miejscu. Także nie zrozumiał przekazu. Dobra, mogę... Ale nie mogę zmienić klasy, no bo po co? Okej, okej. No z góry na shifcie stałem. Dwóch ziomków, jarajcie. Jarajcie się swoimi tyłkami. Jest, dzięki, dzięki, wypchali mnie. Ale zginąłem, Jany. Te gry nie mają sensu już. Prawie wiem, że tutaj nie wygramy, no ale to kurde, nikt się nie stara. Dzień dobry, nubki. Dobra, ten ziom musi zginąć. Jest. Zginął, super, super. Ale dlaczego ty mnie bijesz, kurde, pierdolcu? Spieprzak, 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 jeszcze raz spieprzak mi stąd. Spieprzaj. Ty też spieprzaj. Kurde, domu nie... O kurde, mój ziom, spoko, spoko. Spoko, ziom. Jak mój, to spoko. Kurde, spieprzak. Nie rozumiecie, co kurwa Max znaczy spieprzać? No chyba nie rozumieją, nuby. Nie chce się ich tutaj. Kurde, stoi się na spawnie, to jasne, że po ekspicie sobie, nuby cholerne, i ja was wszystkich zabiję, kurde, zadźgam cię nożem! Zapierdolę ci w łeb! Kurde, wszyscy się smaczkie tutaj. Wypieprzaj! Kurwa, wypieprzaj! Jak się kampił kogoś na spawnie, to tak jest właśnie. Kurwa, uczą. Przepraszam za wulgaryzm, ale kurwa się nie da inaczej ocenić. To kurwa jedynie sobie pozarzynać można. Jak wieprze jakieś. Kurwa spieprzak, no co kurwa ma znaczyć stanie na spawnie? Co kurwa nawet przyjemności z gry wy nie macie. Wy kurwa chcecie po prostu koksić tylko. Ty też zginiesz. Nie wiem, że kurwa tobie podaruję. No daj ziomek go ze mną, jest spoko. Są trzy osoby od nas, jeden zajmuje właśnie ten punkt. I kurwa nie wie się, że red one. Bo co kurwa się tak gra, to się kurwa właśnie wygrywa w ten sposób, ale to nie ma żadnej przyjemności z gry. Się wkurwiłem, taki będzie tytuł odcinka, po prostu się wkurwiłem.
Dobra, widzowie, już nie mam siły na jeszcze jedną arenę, może jeszcze dzisiaj nagram Minecrafta na modach, ja się z wami żegnam. Cześć, pa, do następnego odcinka, cześć.
Jeżeli ten filmik Ci się spodobał, możesz zostawić po sobie lajka. Fajnie by było, gdybyś jeszcze napisał jakiś komentarz. A jeżeli już tutaj jesteś, to zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału i siemanko!